Go, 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 go. Go, shawty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday.
Siema, siemaneczko, z wami Psajdak i dzisiaj mamy nowy odcinek z Clash Royale. Dzięki za aktywność pod tamtym filmem, u nas się skończyły klanowe bitwy, mamy skrzynkę, gdzie jest gwarantowana yy, legendarka, to jest tak pokczampowo, że nie możecie sobie wyobrazić. Dobra, otworzymy sobie yy, King Chesta, czy nie wiem, jak nie pamiętam, jak on się nazywa. Dobra, gemy, co to jest? Super Goblin, y, Skeleton Dragons, nieciekawe, Minions, ha- nieciekawe, Valkyria, spoko, szkoda, że żadnego epika nie dropnąłem, ale nic, teraz, najlepsze. Ach, zaklanowe bitwy. I co? Co? Ale że co? Ja myślałem, że to na końcu legenda dropi. Co to? Aha! Ale mogę sobie wybrać? W sensie... O, to spoko. Minionsy. Yy, Mega Minions. Epic X-Bow. Bo dzisiaj mamy challenge, więc zobaczycie. Dobra. Yy, oczywiście nie zapominajcie. To jest drugi raz, powtórzę. Dołączajcie do naszego pięknego klanu. Koksy. Piękny klan. Nie będę... Będę cały czas powtarzał, że to jest mega fajny klan. Mega... Yy, dwie czy trzy osoby tam dołączyło z tamtego filmu. Dawajcie więcej nas teraz wpadnie, więcej aktywności na klanie będzie, więcej łapek pod tym filmem, to więcej filmów z Clash Royale i innych mobilnych gier. Yy, jak widzicie, tu się ludzie tradują, piszą do siebie nawzajem, yy, donatują wszystkim karty, piszą na czacie, więc dołączacie na klan Koksy. A my chyba ulepszymy logo. No. Yy, dobra, no wpier... Yy, na czym polega challenge? Tylko będzie jako unit, będzie Hog. Yy, dobra, ulepszymy tego lo, lo, loga, no logo ulepszymy sobie. Polega na tym, że musimy nie mieć wcale unitów oprócz yy, Hoga. Tylko Hoga mamy. I, a reszta to wszystko, nie wiem, magię, na przykład takie jak y, jad, jak Inferno i tak dalej. Dobra, ulepszyłem do dziesiątego levela loga. Aha, jak, a, fajnie.
O, mi brakuje trochę do ósmego levela Kinga. No nie wiem, może dzisiaj wbiję, nie wiem. Dobra, pierwsze to Fireballa wstawiamy, później co, co mamy tutaj? Nie, nie pasuje zbytnio. Yy, zap oczywiście zamiast szkieletów wstawimy sobie. Tak. Yy, dobra, damy jeszcze, co tutaj mamy takiego, yy, nawet nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co by takiego dać. O, oczy się gubią, X-Bow, no ulepszymy X-Bowa i damy. Dobra, ulepszymy ra- A, co? dwa K od razu możemy ulepszyć? Okej, na ósmy level. X, X-Bow na ósmym levelze to nice. Pasuje do nas. Zamiast rycerza sobie wstawimy. No i lecimy do pierwszej gierki. Ciekawe, kogo nam podbierze i mam nadzieję, że wygramy ten challenge. Najwyżej jeśli jedna, dwie gierki przegramy, to zamienię sobie karty w deku. Ale mam nadzieję, że z pierwszej gierki nam uda się. Dobra, X-Bow i stawiamy od razu. Yy, tutaj damy sobie yy, jad. Myślałem, że zapadaje, ale dam jad. O nie, rycerz tutaj yy, zabije mojego X-Bow. Ojoj, zapa bez sensu. Yy, <laughs> dobra, Fireballa. Fireball. O, Peka jeszcze dał Pekę, nie. Nie, no tutaj już wieżyczki nie ma, jasne. Dobra, poczekamy na strzały. I poczekamy w ogóle na Hoga. Damy tutaj Inferno. Witchka tutaj już leży, wiadomo. Poczekamy jeszcze na naszego Hoga, bo to jest najważniejszy unit w naszym deku. Oj, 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 zap, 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 szybko! Oj, i tak bez sensu było, bo umarłby mój Inferno. Dobra, Hog tutaj już leci. Naprawdę? On dał yy, tego, ten balon. Ja, no tutaj nawet strzały moje nie pomogą. Mmm, no chyba ginę. Hog tam daje coś, ale <laughs> zbił wieżyczkę, dobra. Może być tutaj rycerz, damy loga, żeby się trochę pohamował. A i tak się yy, napędzi, nie? Fi- fireball, fireball! A fireball nie robi tego, że wstrzymuje jego... Aha, okej. Dobra, pierwsza gierka przegrana. Nic, nie smucimy się. Pucharki dla mnie to takie S. No nie wiem, pucharki mi się nie cenią zbytnio, więc ceni się to, że aktywność przejawiacie łapkami, komentarzami. Niech jedna osoba napisze dwa, trzy komentarze minimalnie, to pomoże, że filmik wpadnie w ręki yy, polecane. Dobra, nie, no dał Inferno na mojego Hoga. Dobra, damy tutaj jad, on będzie bił wieżyczkę. Damy tutaj loga, on też da jakiś damage.
No, dał damage, dobra, doleciał. Yy, podfarmimy fireb- firebola, rzucamy tutaj, witchka idzie. Fireball. Jest, dobra, damage będzie, jest, dał się damage. Teraz zapem zabijamy witchkę. I tam jeden szkielet też za, zabije się. Dobra, nasza princeska tu <laughs> z wieżyczki zabiła. Dobra. Yy, dajemy tutaj Inferno. Co jeszcze tutaj takie się podładowuje? Uff, powiadomienia, naprawdę, nie, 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 nie da się, nie. Dajmy tu na drugą stronę Hoga i tutaj by log się przydał, ale Inferno da radę. Nie, dawaj loga, ale log już nie pomoże, ale przynajmniej zabije szkieletów. Yy, tutaj Inferno przeżyj, przeżyj, zabij, zabij yy, tą. Ja zapomniałem, jak ona się nazywa. Yy, napra- nie, naprawdę zapomniałem. Ja zgłupiałem mocno, nie pamiętam, jak się nazywa ona. Ale dobra. Dajmy zapa na yy, byczunię. Witchka kolejna, fireball. O nie, szansa, że nie dosięgnie. Please! O, dobra, dał się damage. Yy, Arlowsy, tutaj już się podładowałem, strzały moje. Nie dał hoga, dobra, leży moja wieżyczka. No, przykro mi, ale leży wieżyczka. Lub nie, lub da radę jeszcze. czterysta. Dobra, żyjemy jeszcze. Dajemy radę. Okej. Chyba damy hoga tutaj i log na szkielety w razie co. Dał Inferno. Są żarty jakieś. Dobra, dajmy tu jad. Czy będzie bił wież... On nie bije wieżyczkę. Tylko da... Hmm, dobra, dajmy swoje Inferno. Dajmy Firebola tutaj między yy, główną wieżyczką a mniejszą. Dał tego... Nie wiem, jak go nazwać. Wymyślcie nazwę dla y, tego pudełka, co jest przed tamtą wieżyczką u góry. Nie, nie wiem, czy przed tą wieżyczką. No, y, napiszcie, jak go nazwać, tą pos, y, tego go, to jest goblin w sumie. No do tego, co biegnie. <laughs> Zielonego potworka, który tu biegnie. Tyk, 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 tyk. Maluszek. Dobra, log tutaj daje damage wszystkim. Firebola y, damy na witchkę. Jest, dał się fireball. Dobra, tutaj już leci hog. Dajemy zapa szybko. Yy, nie tam. <clears throat> Myślałam, że damy radę tym hogiem. No, porobił nas. Nic nie zrobimy. Okej, chyba zmienię coś w deku, bo no to nie ma szans. Co by zmienić? Może Fireballa? Fireball się przydaje, nie? Ale za co, za co, za co, za co zamienić, żeby nie miało unita? Mm. Mm. Co to jest? Może to?
Chociaż nie, to ma unita. A to? Zamiast czego to wziąć? Zamiast zapa. Aha, aha, zamiast czego? Fire... No dobra, Fireball cztery i tak cztery, cztery eliksiru. Info, co to daje, jaki damage? Yy, kolejne naprawdę powiadomienie. No to powietrze, daje damage na powietrze, więc się przyda. Dobra, mam nadzieję, że to już wygramy. Mam nadzieję, że ten challenge będzie zrobiony. No proszę, no cię poddaj, nie wiem, no. Dobra, dajmy od razu Hoga z logiem. To, to jest już taktyk. Taktyk na, to, na ten deck. Wiadomo, czytelne jest. O nie, to nieczytalne, szybko, to coś failing machine. Sorry, że nie tak przeczytałem, ale nie wiem, jak to się nazywa. Dobra, szybko tutaj Inferno. Ustawiamy jakoś, żeby dawało damage przynajmniej. Dobra, dawaj, no zabij go, zbij go. Dobra, tutaj zapik. Nie doleciało do szkieleta zapik. Nie dało damage za, zapik yy, na ten. Poddaj się. Yy, dobra, co jeszcze? Yy, podładujemy eliksir. Dajmy tu... No, nie wiem, czy logo dawać. Mm, pod, nie, podładujemy do Hoga. Dajmy Hoga. Poczekamy jeszcze, do, dopóki podładuje loga. Rzucamy Hoga i teraz log. Bo do szkieletów chyba. Do pekę! Oj, oj. Oj, oj. Dobra, Flying Machine się przydał, mówiłem, mówiłem, że się przyda. Dobra, zapik tutaj leci na szkielety. O nie, mogłem dać... O, gobliny, a to strzela w pekę. Wieżyczki nie mamy. Wieżyczki przykro nie mamy. Jad. Jad, ładuj się, jadzie. Dobra, dawajcie tutaj dobi dobili pekę, dobra. Hog tu już leci. Please, zbij się, zbij się. Czemu nie, da, nie daje szkieletów ani nic? Nie gadaj, że się podajesz. Czekaj, czekaj, trzeba to sprawdzić. Inferno dajemy. Nie wiem, nie dosięga to do żadnej wieżyczki, damy tu Inferno. Zrobiłem głupotę, ale dobra. Yy, dajemy tutaj Flying Machine. Fling. Flying Machine. Dobra. On się serio podał. X-Bow tak, żeby strzelał tylko po głównej. I strzał, strzały lub obojętnie co wyrzucić, żeby tylko Hoga dostać. Chłop się podał, tak. Dzięki, chłopie. Dzięki ci, chłopie, że się podajesz. Dzięki, dzięki, dzięki.
Ale bugiem mi dwa razy thank you się ten <laughs> dało. Ale i tak dzięki ci, chłopie, naprawdę mega. Challenge zrobiony, challenge zrobiony. Yy, dobra, zobaczymy. Co? Za free? Token? Da się token zdobyć? Co tu jeszcze nagroda? O? O co to? To jest a la carte czy co? Legendarną skrzynkę można zdobyć. A co? A ja nie mam ósmego. Ale mi trochę brakuje seta. No setka mi brakuje. Mi brakuje setka do tego. Do ósmego levela Kinga. Dobra, yy, zupgrade'ujemy coś, co ma dwa K. Co ma dwa K? Nic nie ma dwa K u mnie. Ja cię nie. Yy, dobra, yy, węgielków. Gdzie są węgielki? Węgielki. O, są węgielki. Węgielki ulepszymy. Yy. Powiadomienie kolejne, naprawdę. Dobra. Mm, damy jeszcze do węgielków info, damy do węgielków y, resztę, tam trzy karty, to naprawdę to mało. I ulepszymy za dwa K. I teraz mamy ósmy level Kinga. Oszukali mnie. Nie dostałem. Dobra, Minions. I teraz plus sto leci. Ósmy level Kinga, co się daje? trzy tysiące siedemset sześćdziesiąt osiem H P. Ataki, ataki od Kinga. Uhu, dobra, sprawimy, yy, co tu się da zdobyć. Jeśli wam się będzie podobało, to spróbuję przejść yy, to wydarzenie. Jakie to są nagrody? Uff, uf, uf. Spróbuję to przejść. Tylko musi być tu minimalnie sześć łapek w górę i będzie kolejny filmik z Clash Royale. A jeśli wam się podoba, to zostawcie łapeczkę w górę, subika. Nie zapominajcie o konkursie, który jest y, o Standoff dwa na trzy skiny, trzy miejsca jest, y, więc obejrzyjcie tamten filmik ze zasad-, z zasadami konkursu i macie możliwość zdobyć skiny za friko. Dobra, dziękuję za obejrzenie. Na
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so